W imieniu Samorządu Uczniowskiego Publicznego Gimnazjum w Pyrzycach mam zaszczyt przywitać mieszkańców Pyrzyc i zaproszonych gości, a w szczególności generała Korpusu Wielonarodowościowego Reinkorfa na uroczystości zorganizowanej przez burmistrza Pyrzyc wraz z kombatantami, Sybirakami, inwalidami wojennymi oraz pyrzyckimi organizacjami społecznymi z okazji sześćdziesiątej szóstej rocznicy zakończenia walk o Pyrzyce.
Drugiego marca dwa tysiące jedenastego roku jest dniem sześćdziesiątej szóstej rocznicy zakończenia walk o Pyrzyce. Walk jakże tragicznych, które wymagały wielu ofiar, wielu poświęceń. Jak ważne jest to wydarzenie dla naszych mieszkańców, dla naszej małej ojczyzny, niech świadczy chociażby fakt obecności dzisiaj z nami dowódcy Wielonarodowościowego Korpusu Północ-Wschód, pana generała broni Reinharda Korfa. Dzień dzisiejszy jest dniem, który zaświadcza, iż tamte wydarzenia nie mają już większego wpływu na naszą obecną sytuację. Bardzo serdecznie witam wszystkich kombatantów, osoby, żołnierzy, którzy pamiętają jeszcze czas walk o niepodległość naszego miasta, naszej małej ojczyzny. Witam serdecznie starsze pokolenie naszych mieszkańców, witam również młodzież, a nade wszystko Najmłodsze dzieci, najmłodsze osoby. Musimy mówić i pamiętać o tych jakże tragicznych czasach, ale chcemy, aby te czasy były tylko wspomnieniem, aby nigdy nie miały już miejsca.
To już sześćdziesiąt sześć lat, jak my, Polacy, możemy tutaj żyć, pracować. To już kilkadziesiąt lat normalności życia codziennego na tych ziemiach. Dziś my, Pyrzyczanie, chodzimy do pracy, nasze dzieci uczęszczają do szkoły, nasze dzieci uczęszczają do przedszkoli, żyjemy normalnością. Ale kiedyś, w latach czterdziestych, w latach pięćdziesiątych było zupełnie inaczej. Ci, którzy przyjechali tutaj ze wschodu Polski, musieli odgruzowywać, odbudowywać wszystko to, co zastali po drugiej wojnie światowej. Dziś możemy powiedzieć, że udało się to naszym osadnikom, pionierom, repatriantom, którzy tu przybyli. Podziękowania dla żołnierzy drugiej wojny światowej za to, że wywalczyliście nam pokój, za to, że możemy żyć w wolnej Europie. Podziękowania dla osadników, dla repatriantów, dla tych pionierów, którzy tutaj odbudowali Pyrzyce, nasze piękne Pyrzyce, które są na mapie województwa zachodniopomorskiego i w Polsce i są znaczącym miastem. Nasze pokolenie zaś i pokolenie następne, które tutaj są i gospodarują, mają rolę troszkę inną. Mają rolę, aby utrzymać to, co od was otrzymaliśmy, wzbogacić, po to chociażby, żeby kiedyś, w dwa tysiące czterdziestym piątym roku, kto inny tu na moim miejscu mógł świętować setną rocznicę zakończenia walk na ziemi pyrzyckiej w jeszcze lepszej, nowej rzeczywistości.
Ci, którzy walczyli o Pyrzyce, walczyli o wolną Polskę. Marzyli o wolnej Polsce, marzyli o wolnym kraju, o suwerenności, marzyli też o pokoju. Wojna niesie wiele ofiar. Na całym świecie druga wojna światowa, w Polsce zginęło ponad sześć milionów osób. To jest potężna cena za pokój. Dwa totalitaryzmy, które wtedy rozpętały tę wojnę, właśnie hitleryzm, stalinizm.
Spowodowały właśnie taką ofiarę. O tym należy pamiętać. Dzieciom i młodzieży trzeba ciągle przypominać i dbać o to, aby wychowanie było w patriotyzmie, wychowanie ich było w prawdzie, wychowanie ich było w wiedzy o tym, jak, jak było. Suwerenna i wolna Polska tak naprawdę rozpoczęła się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ci, którzy walczyli o wolną i suwerenną Polskę, jeszcze w czterdziestym piątym roku jej nie zaświadczyli. O tym też trzeba pamiętać.
Imienia Andrzejem Ogrodu Miejskiego.